Dobra.
Ja nic nie trafiałem, ostatnio też nic nie losowałem. O Cruyffa chodzi?
Nie, patrz na moją ławkę rezerwowych.
To czekaj.
87 overalla.
A, Van Persie!
<laughs>
Van Cycek! No, akurat jego to bym nie chciał. <laughs>
Ja go wziąłem na ławkę, tylko będę upokarzał przeciwników teraz, jak będę grał.
No właśnie, on na ławkę się nada. Na ławkę się nada, bo on na pewno będzie dobrze strzelał, ale kurczę, weź dojść z nim do strzału. W ogóle a propos Zidana, bo widzę, że masz tego gościa, to coś tam Real Madryt szykuje, kurczę, na niego.
Tak, tak. Czytałem.
Ofertę znowu, żeby wrócił, no.
A ja bym na jego miejscu się już tam nie pchał, kurde. Zrobił swoje.
Też nie, teraz tam się takie bagno, no, bagno się tam zrobiło takie. Tak, pamiętam, że przegrało na własne życzenie. Przecież ta sytuacja z Mbappe, co wychodził sam na sam i się poślizgnął. No to takie rzeczy to się nie zdarzają za często, nie?
No jeszcze szczególnie jemu, no kurczę, on to...
No właśnie, no właśnie. Chodził sam na sam. Widziałem nową drużynę w tygodniu tak na ten temat. Dobra, zróbmy ten betting, niech będzie, będziecie mieli łatwe końcy.
<laughs> Kurde, jasne. Zawsze między nami są dziwne spotkania, ja strzelam, bo się odbija i tak właśnie to wygląda. Zresztą, dziś odcinek wrzucę z tego 50. spotkania, to a propos tego, że się odbija, to musiałem oczywiście tą serię w ten sposób zakończyć. <laughs>
No przecież. Dobra, tylko obstawiamy albo wygraną, albo przegraną. Jak będzie, bo ja nie wiem, czy ja ustawiłem czas dodatkowy. Jak będzie czas dodatkowy, to najwyżej uznamy to jako... A nie, bo w sumie może być jako remis, nie?
A nie wiem nawet, czy jest czas dodatkowy. No daj jako remis i już to.
Bo nie pamiętam. Dobra, dam też remis. Już. Chociaż wątpię, że do tego doszło. Dobra!
Ale tak, mina Neymara mi się podobała po tym meczu.
Ale no. Oj tak, jak ja zobaczyłem to...
Teraz ile memów teraz jest?
Ja pikole takie, ale co jest grane? O, co się stało?
Szkoda, bo PSG ma dużo fajnych zawodników, tylko ten Neymar mi tam nie pasuje, kurde.
Tak. Miał coś z ćwierćfinałami, nie ćwierćfinałami, jaka to była faza, że nie potrafią przejść tej fazy.
No przed nie mogą przejść do ćwierćfinału.
No.
No ale oni sami tak grają, że pierwszy mecz, a później myślą, że przechodzą na gotowe i to jest takie...
Nie potrafią.
Nie wiem.
Tak. Co wystawiacie na mnie? Co was pogięło? Przecież ja nie mam szans jakie.
Dobra, dobra, tam.
<laughs> Co wy tutaj kurwa? Tak, nie spodziewałeś się, co?
Tego też nie.
Tego też nie.
<laughs>
<laughs>
Of the 21st century. Well, if you did just miss it, we are up and running already.
Ech, kurde dziadu.
Peter, there's a player who's hard not to like, the smiling assassin, Ronaldinho.
Tak jest, to tak.
He always looks like he's having a good time, and it's mostly true because
To. Tak jest, Kante.
<laughs>
superb skill and imagination.
Mały wścieknięty zwierz.
Brilliant, isn't he? A different level. Infectious. A real chance to break.
Tak jest, natrafi się.
Godin.
Cholera wszędzie jest.
Nainggolan. Conte.
Tak jest! Tak jest!
The ball hits
Tak jest!
Nie ma!
Szlak nie jest!
Intrigue, albeit perhaps momentary.
Na Krystynkę uważać.
Gubią się, mamy ich! O, szlak, teraz ja się gubię.
And it's Messi.
Aj.
He acknowledges that he should have come up with something better there. Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on. Here it comes.
Się nie spodziewałeś, co? Jak hiszpańskiej inkwizycji.
Nie dam się sprowokować.
Odejdź ode mnie! No nie odejdź ode mnie, no szlak by to trafił.
Over to the left.
Żeś to zagrał.
Łażę tym takim, kurde, wściekniętym jakimś tam. Wielkie to jak stodoła i weź to mi.
Robertson. And
<laughs>
O Boże mój!
pass
I standardowa procedura.
Kis!
<laughs> Ajajaj.
No, kis działa, zawsze działa.
Oh, how has that not ended up in the back of the net?
Nie, win na Janka to jest jedynka, to jest przegrana, nie moja. 0 to jest wygrana, 1 to jest przegrana i 2 to jest remis.
Oni się już pogubili sami.
Nie, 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 nie. Oni coś tutaj źle przeczytali.
Nainggolan tries to
Także ja się nie pomyliłem, to wy się nie pomyliliście.
Messi.
A ty kurde, musiał ten
A, groby.
Actually, it was any better outcome there.
koński łeb.
No, halo.
Gdzie, gdzie? Za glebę.
And it's Conte. Aubameyang. Koulibaly
No, chciałbyś.
No kurde, musiał to jeszcze tym ślizgiem.
<laughs>
Asterizmie.
cuts it out. Now it's Aubameyang.
A, za dużo.
No.
He's
Tak jest! Tak jest!
Tam góra jest sama.
A co się będę?
O, panie! <laughs>
Aubameyang may risk being accused of being a tad selfish. Not by me, though. It was good endeavour.
No to powiem ci szczerze, że mi zaimponował strzałem.
Fajny, fajny.
Messi.
Się nie spodziewałem, że on tak umie. A jednak.
Oh, he's made sure that
No kurza morda, Ronaldo, zaraz pójdziesz do wina.
Hector Bellerin doesn't get the pass he's looking for.
Kurde, wszystko widzi. No Holender jasny, wszystko. No, zaraz cię trafię.
<laughs>
<laughs> Zaraz, zaraz, czekaj, zaraz cię trafię.
It's been intercepted, and that will come to nothing. And now they can launch a counter.
No popatrz, to wszędzie wie, gdzie zagram. No przecież jak nie trafi, nie?
It's Luis Suarez.
Ej. Ty wiesz, straszasz, ja nie mogę w ogóle nic zrobić.
Nie!
Into space.
<laughs> Teraz!
Nie! Nie daj!
Ajej.
Nie ma, tak jest. Kiss i nie daj. To są dwa zaklęcia, które zawsze działają.
Not the best of finishes.
Well, being able to generate that amount of activity in the box means
Otwierałem Drax, no. Znowu trochę szczęścia było w nagrodach, nie powiem.
Played out to the right.
W Fifie, co mnie akurat trochę cieszy.
Beckham.
O kurde, nikogo już tu nie miałem, fuck.
Bo to oznacza, że któraś legenda wersji Prime wejdzie.
<laughs>
Myślę, że to będzie Bergkamp mimo wszystko.
Robertson. Arsenal trying a little bit patiently, perhaps too patiently.
Strasznie mi się, Janek, podoba w twojej grze to, kurde, jak przewidujesz, naprawdę.
No, staram się mniej więcej, wiesz. Ja sobie myślę w ten sposób, co ja bym zagrał, nie? Na miejscu twoim.
No.
Gdzie bym chciał.
Naprawdę, kurde, strasznie, strasznie mi się to podoba.
And it's Luis Suarez. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
O!
Coś, jak ja, o stary, idziesz do fryzjera. Idziesz, człowieku, taki
One in.
No! <laughs> Wiadomo.
najny! No nie wierzę.
<laughs> O Jezu.
Kurde no, znowu w tych butach.
The trademark move with the inevitable.
Cześć Adam.
Ale Rakitic, no on jak jest w formie, to ma
Działo się, Drax.
are such an adept counter-attacking team.
podania.
They produced something out of nothing there. A few seconds was all it took for them to convert a defensive situation into a goal, and it's very impressive.
Skurkowane mnie tam... O! Nie. No kurde!
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
Now it's Rakitic.
A.
He's left his man.
Esta no good?
Loose ball, who's going to get there?
No, Bellerin, to jest dziad.
Dobra.
It's gone for a throw-in.
Na razie wszyscy postawili dobrze, na razie wszyscy postawili źle. Bo postawili na moją wygraną.
Great challenge.
Chyba, czy postawiliście na jedynkę?
And that is going to be the final action of the first.
A, jedynkę postawiliście, tak, tak, tak. Jedynka to jest wygrana jaka? Myślałem, że postawiliście na 0.
Indeed come in the first.
A, nieważne, nie było tematu.
There has only been that one goal.
<laughs>
It is very, very tight.
No, Adam, ale to dzisiaj mam nadzieję, że sesja trochę potrwa, wiesz, bo...
Pleased about
Znaczy, zobaczymy, bo to mówię, trochę zależy od tego, co się wydarzy.
in terms of the score and overall approach.
O Jezus.
Kurde, wiedziałem, że tu zagra. A, dobrze, dobrze, nareszcie ja coś przewidziałem.
A ja dziś byłem na...
That's a foul.
No nie, jeszcze ja polowałem, no będę płakał.
<laughs> Ja dziś na komisji wojskowej byłem. Jeszcze.
O, moje ulubione.
A nie było tak źle, tylko że dużo czasu, nie?
Tak, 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 oni wiecznie mają czas na wszystko. Nie, no kurde.
Nie, Cannavaro będzie za jakieś pół godziny.
And threatening to pull clear.
Nie tu.
He was urged to shoot, and he duly delivered.
Nie chciałem zagrać tu.
Ajej.
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting.
Kurde, na wybiegu go chciałem. Gada.
They knew, and yet they didn't heed, and they've paid the price themselves.
Aś. <laughs> Nie zdążyłem.
Tottenham
Nie do niego! Tylko do Messiego to było.
should be comfortable from here on in.
I...
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out. Surely they'll manage one or the other.
<laughs> Kurde. Ajej. <laughs> Nie mogę. O panie.
Ja pierniczę, co za beton! Już ty tam grasz?
O Jezu.
Co jest grane?
His craft, and he just whacks it away.
A spróbujemy. <laughs> Ej.
We can assume that they've been instructed by the boss to stay in attack.
They're just looking to break up.
Ha! Nie spodziewałeś się.
Yeah, the key now is just to get the ball to them as soon as possible.
No, tego się nie spodziewałem.
No kurde, a tu była pierwsza piła.
Cristiano
Dać go!
I nie weszło.
Grubasy, tak jest.
Ja pierniczę, no co za wściekłe dziady, nie?
O, okej.
No nie wierzę, no! Czy to była moja piłka?
into the channel. Jordi Alba. Jordi Alba.
Oj, oj. O kurde.
O, ładnie. Piękna brawa.
They are rampant! And the lead is 3!
Zmiany można.
A, w sumie też zrobię zmianę.
Wiadomo, kto wejdzie, nie?
That is some volley.
<laughs>
Great technique.
Oh, look, there's always a bit more satisfaction in executing a first-time volley, and he'll be buzzing inside after that.
Dobra. Słaby ten skład mam, ale ujdzie.
Znaczy ja wiem, no masz naprawdę rating składu masz taki, jaki ja mam.
<laughs>
Także to...
No. Nie, no mi tylko Ronaldo brakuje i bramkarza teraz, nie? I jest wszystko.
Having a stroll.
No...
Cristiano Ronaldo.
To u mnie niestety tak dobrze nie ma.
Time.
Gruby.
Ojejku, szkoda! Kurde, fajne było podanie.
Tries running with the ball at his feet.
Okej. <laughs>
Neymar.
Ach, kurde, za daleko sobie puściłem.
To akurat to jest u mnie standardowa procedura w bronieniu.
Running at the defence.
Bo bardzo często, ciężko to, w sensie ciężko zatrzymać się, jak się leci tak z piłką.
No, wiem o tym.
Mimo wszystko, nie do niego to było podanie.
The defence dealt with that really well. Looking to break out here. Cruyff.
Puts his foot on the gas, looking to force his way through.
Cześć ty. O!
No przecież. Gram z tobą, nie? To wiadomo, nie? <laughs>
Ball.
No i teraz.
He's had
Ale fajna piła.
Cześć ty.
it goes to show he is human after all.
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
Now it's Cruyff. And it's Neymar. Oh, good interception. Hector Bellerin.
Dawaj, gruby.
Aj, no nie w tą stronę poleciał. Nie w tą stronę poleciał, szkoda.
Hazard.
Dobrze się urwał.
Good run. Where to from here? And he's fouled him there.
Karny.
Aż dziwne, że się nie przeturlał przez 3/4 boiska.
<laughs> Czterech sędziów i żaden się na piłce nie zna.
Now in the last chance.
<laughs> Kurde.
He just needs to find the control button on his aggression before the ref does it for him.
Neymar.
A co on tak powiedział?
Tak.
Well, the goalkeeper needs to have to his liking, and he's...
Nie wierzę. On się zna za to, kurde, jak się turlać po boisku.
Beckham! That is simply superb! Oh, it really is a finish of the highest order.
Szymon się pyta, czy widz, który u ciebie wygrał nagrodę, czy ją odebrał.
Comfort! Comfort!
Tak.
Ease!
Niestety, Szymon, dla ciebie, ale tak.
Oh, that is a bit special.
W sensie ja mu ją wyślę w tym tygodniu, ale się odezwał do mnie.
Tottenham totally rampant here.
<laughs> Ja widzę, że ty tam biegasz, ale...
<laughs> Ty kurde.
O, tu akurat nie widziałem.
Oh, what's he done? Great
Aj, no Messi.
Hazard. Conte is steaming forward. Aubameyang.
Dobrze, Alba, tak jest.
No po prostu nie wierzę, nie?
Przepchaj go! Jeszcze! <laughs> Aj, aj, aj.
Jordi Alba przepycha mi gościa.
<laughs> Ojku.
He's kept it out. That's a great save.
Oh, now that was a chance. What a chance.
Noż kurde, własną
Great hit!
Tak jest!
bronią.
<laughs>
However they tried to stand in his way, he just was not to be denied.
Oh, this fella's as slippery as a eel the way he found himself to score.
Czas uruchomić Van Persiego.
I mean, for that defence, it was a case of now you've got him, now you don't. Brilliant.
Well, they have a goal, but it is surely too much to hope for a comeback. Jordi Alba.
O kurde, za lekko. Szkoda.
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
No co ona się tak go odbiła.
Młodego.
Cristiano Ronaldo.
Jak głupio, bardzo dobrze się odbiła.
Dawaj go, Van Dijk, zjedz go, dziada.
It is terrific skill.
Ja pierdzielę.
<laughs> I, o panie.
A kurde!
Faul na Albie.
Byłaby dobra odpowiedź.
No.
Byłaby dobra odpowiedź.
O kurde.
Fajnie odegrał, no.
Hoists it high. Big chance.
Dawaj go! Weź.
Deulofeu.
<laughs>
O, nie do niego.
Referee looks at his watch and blows his whistle.
Ej, te kurde.
Tottenham have won big and in style. Everything went
I co, masz tam chętnych?
Nie wiem, czy Cannavaro...
left chasing shadows.
No właśnie nie wiem, czy Cannavaro już jest gotowy.
Bo nie wiem, czy możemy jeszcze rewanż zagrać jak chcesz, a jak ten, a jak...
Możemy, czekaj, to ja tylko na chwilkę do kuchni podejdę.
Dobra, to ten. Ja pozdrawiam, bo to tak nie wiecie, o co chodzi, ale tu ja mówię do tych, co... To na YouTubach później to będzie... Że ten...
Aha.
Że sobie...
<laughs> Dobra, dajcie mi sekundkę.
No dobra. No to idź. Żeśmy sobie z bratem postanowili tu pograć trochę. Także ten, to jeszcze się szykuje rewanż. To ja wam te odcinki powrzucam, nie wiem. Jak będę miał ochotę, to ten, to się pojawiam.